Wtorek, 26 czerwca, Krzysztof Bąk, witam i zapraszam na informacje w telewizji Odra. Najważniejsze tematy dnia. 11. maraton rowerowy już przed nami.
Jest to świetna taka impreza integrująca i tych, którzy do nas przybyli, zobaczyli, jak jest w gminie Kłodawa, i tych naszych mieszkańców, którzy też są cyklistami.
Przedmioty ścisłe nie muszą być nudne.
Chcielibyśmy, żeby sami dociekali, poszukiwali rozwiązań różnych problemów.
Lubuszanie chętnie korzystają z funduszy unijnych.
Chcemy zachęcić te środowiska, które być może jeszcze z tej szansy nie skorzystały. Nie jest to takie trudne.
Ta impreza cieszy się dużym powodzeniem wśród cyklistów z całego kraju i nie tylko. Udział w niej zapowiedziało około 400 osób. W najbliższą sobotę odbędzie się 11. Gorzowski Maraton Rowerowy Kłodawa 2012. Honorowy patronat nad imprezą objął Lech Piasecki, polski kolarz szosowy, mistrz świata amatorów i zawodowców, zwycięzca wyścigu pokoju w 1985 roku, przez włoskich kibiców nazwany Synem Wiatru.
Już po raz drugi w naszej gminie Gorzowski Klub Cyklistów organizuje maraton rowerowy. Jest to 11. maraton, natomiast u nas drugi. Jest to dla nas duże wydarzenie sportowe, ponieważ uczestniczy w nim każdorazowo około 400 uczestników. Niemniej jednak to nie są tylko osoby, które z zewnątrz się zapisały, w tym mogą uczestniczyć wszyscy, którzy skorzystają z takiej możliwości. Rejestracja wszystkich chętnych rozpocznie się w Gminnym Ośrodku Kultury już 29 czerwca. Tam rusza biuro organizacyjne. Sam maraton wystartuje w sobotę 30 czerwca o godzinie 9. Organizatorzy przewidzieli pętle rowerowe dla takich, którzy mniej jeżdżą i dla tych, którzy są już wyczynowcami. Wszyscy w czasie takiej imprezy się świetnie bawią, a impreza zakończona będzie festynem rodzinnym, który rozpocznie się przy boisku w Wojcieszycach z udziałem m.in. gminnych zespołów wokalnych i tanecznych. Wszyscy ci, którzy wrócą z tego rajdu, wypoczywają u nas i jest to świetna taka impreza integrująca i tych, którzy do nas przybyli, zobaczyli, jak jest w gminie Kłodawa, i tych naszych mieszkańców, którzy też są cyklistami, a mamy wielu takich. Mamy przecież dużo ścieżek rowerowych w gminie wybudowanych. Zakończeniem maratonu jest wręczenie, dekoracja uroczysta najlepszych cyklistów, a tak naprawdę to każdy tam dostaje upominek i to się kończy w niedzielę, czyli można pięknie spędzić u nas sobotę i również niedzielę. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, jeżeli nie, to organizatorzy i nasi mieszkańcy zapewniają miły jak zawsze klimat.
Będzie do wyboru kilka dystansów. Dla początkujących do 30 km, ale można też przejechać mniej. Dla zaawansowanych 70 km.
150 km, a dla bardzo zaawansowanych 231 km. To jest, uważam, wielkie święto rowerowe, dlatego bardzo serdecznie zapraszam. Zapraszam tym bardziej, że ta impreza będzie rozbudowana. Po przejażdżce rowerowej będzie piknik, będzie można posiedzieć przy muzyce, będą występy artystyczne, będzie dobra gastronomia, w niedzielę będzie dekoracja. Jeszcze coś, co może zachęci, w niedzielę na dekoracji odbędzie się wśród wszystkich uczestników maratonu, powtarzam, wśród wszystkich uczestników, a nie tylko zwycięzców, losowanie nagród. Nagrody będą bardzo atrakcyjne, między innymi dobrej klasy rower szosowy. Zapraszam serdecznie.
400 uczestników, z tym też z całego kraju, również z zagranicy i gdzie mogą się włączyć nasi mieszkańcy, powoduje taką integrację, zachęcanie do tego sportu, który tak naprawdę powinien naszą gminę, że tak powiem, wyróżniać. Mamy naprawdę piękne, urokliwe miejsca. 65% powierzchni gminy to są lasy, tak? Mamy wiele kilometrów ścieżek rowerowych wybudowanych. Są to trasy, które są zorganizowanymi, są szlaki różne trudnościowo, jeżeli można powiedzieć, piękne jeziora, które można objechać też wokół i mamy takie zaplecze, gdzie można spocząć, czyli są stanice, miejsca odpoczynku, ławeczki zorganizowane. Myślę, że dołożyliśmy wszelkich starań przez poprzednie lata i teraz, żeby ludzie, którzy do nas przyjeżdżają, się tutaj czuli miło. Poza tym mówię, jest to ucieczka od zgiełku miasta, od zgiełku codzienności. Tak naprawdę rower, dobre powietrze, las i dobry klimat, dobre nastawienie i to już wystarczy, co potrzeba do ładowania na co dzień baterii.
Żeby wziąć udział w maratonie, trzeba się zapisać. Można to zrobić na naszej stronie www.cyklista.net lub bezpośrednio w biurze zawodów. Biuro zawodów mieści się w Wojcieszycach, w Gminnym Ośrodku Kultury. Tych zapisów można dokonać w piątek od godziny 16 lub w sobotę od godziny 6 rano. Start do tych dłuższych, na te dłuższe dystanse rozpoczyna się o godzinie 9. Natomiast start na maratonik, czyli na ten dystans najkrótszy, start ten będzie o godzinie 13. Zapisy na maratonik w sobotę od godziny 12.
Fizyka, matematyka i chemia nie muszą być nudne. Uczniowie zespołu szkół technicznych i ogólnokształcących próbowali to udowodnić. Przygotowali eksperymenty, które potwierdzają ich umiejętności, ale też pomagają zrozumieć zjawiska, z którymi niejednokrotnie spotykamy się na co dzień.
Zajęcia zachęcające i propagujące zainteresowanie naukami matematyczno-przyrodniczymi, ze szczególnym uwzględnieniem chemii i fizyki, przedmiotów, które wydają się młodzieży trudne. Chcemy pokazać je inaczej, tak żeby zachęcić młodzież zarówno szkół gimnazjalnych, jak i ponadgimnazjalnych do zainteresowania się tą dziedziną nauki.
Wracamy właśnie do korzeni.
Tu młodzież pokazywała takie doświadczenie, które Maria Skłodowska-Curie w swojej spółdzielni dzieciom, no wtedy naukowców wielkich, ale też swoim, uczyła ich, przekazywała wiedzę poprzez działanie. To się nazywa <clears throat> nauka przez działanie. Młodzież powinna z klas wychodzić właśnie do takiej prezentacji i pokazywać, co się nauczyła, uczyć też podglądając innych. W tych doświadczeniach jest sprawdzanie wiedzy, umiejętności i taka zachęta do przyszłych działań, obserwując innych, obserwując świat, to co nas otacza, bo właściwie to jest podstawą tego, zaciekawienie, zauroczenie tym, co nas otacza i próbą wyjaśnienia tych zjawisk, bardzo prostych w ostateczności, jak już tak popatrzymy na zasady fizyki, które są bardzo proste. Bardzo prostych, żeby nie przechodząc koło tego wszystkiego, tak nie zauważając, bo wtedy taki martwy, martwy spacer wtedy jest, prawda, przez życie.
Chcielibyśmy, żeby sami dociekali, poszukiwali rozwiązań różnych problemów. No i zachęcali do wybierania też później w przyszłości przedmiotów ścisłych, do studiowania kierunków technicznych. Także myślę, że wiele aspektów.
Nie są to zajęcia teoretyczne, tylko w ławce, na papierze, przy książce robią doświadczenia i jak widać są osoby chętne. Wybraliśmy tylko tych, którzy chcieli. Okazało się, że w ostatnim tygodniu nauki są osoby chętne, które chcą się pobawić doświadczeniami i fizycznymi, i chemicznymi.
Szkoła powinna raz w ramach własnych działań interdyscyplinarnych, bo tu mamy i fizykę, i chemię, prawda, możemy to połączyć i też z matematyką, z pewnymi elementami, <clears throat> później integrować się na poziomie międzyszkolnym, gimnazja, licea, ale też wychodząc do kształcenia takiego wczesnoszkolnego, zachęcać tych najmłodszych, oni są najbardziej ciekawi, tacy z pomysłami, tylko czekającymi, żeby je zrealizować. To jest nauka przez działanie, ale też w cudzysłowie może być też, w tym działaniu może być też zabawa. W tej zabawie jest wiele elementów, które kształcą. No bo tak u dziecka powinna być też zabawa, ale on najbardziej chłonny jest właśnie, jak Piaget podawał, od drugiego roku życia, już od tego okresu życia powinniśmy dziecku pokazywać ten świat w tych takich elementach właściwych, nie tylko zabawa, nie tylko jest zabawą, nie tylko jest traktowana jak dziecko, ale taki nasz równorzędny partner w poznawaniu. My najlepiej sprawdzimy siebie, czy coś wiemy, jak potrafimy dziecku wytłumaczyć i go nauczyć czegoś, żeby później w odważne życie wchodził, dorosłe życie wchodził już z elementami wiedzy o tym, co go otacza.
Skąd pomysły na przeprowadzenie takich eksperymentów?
Częściowo też wynika to z chęci przedstawienia różnych ciekawych doświadczeń przez młodzież właśnie. Ucząc fizyki, chemii, matematyki, możemy dostrzec takie nie wiem, pasjonujące ich tematy. I to jest sposobność ku temu, żeby mogli się pokazać, przedstawić na forum przy większej liczbie osób, koleżanek, kolegów, również z innych szkół.
Sami przygotowują te wszystkie pokazy?
Przygotowują sami, muszą mieć pomysł, ale oczywiście wszystko odbywa się pod opieką nauczycieli.
Pierwszym elementem <clears throat> kształcenia jest zdobywanie wiedzy. Tą wiedzę później wykorzystują, zdobywając pewne umiejętności. Mając umiejętności, wiedzę i umiejętności, przychodzą do dorosłego życia, znajdują się w społeczeństwie, wśród swoich kolegów, rówieśników i <clears throat> mogą popisywać, w cudzysłowie, mogą się wykazywać pewnymi kompetencjami. Ale zawsze oczekujemy od młodych ludzi, od nawet młodych, każdego człowieka, pewnych kompetencji, a kompetencje to jest taki właściwie ostatni etap kształcenia. Najpierw jest wiedza, potem przekuwanie w umiejętności, a potem są kompetencje. To Unia Europejska teraz w takich programach skierowanych do młodzieży próbuje <clears throat> wprowadza poprzez takie programy. Część tych młodzieży brała udział w takich programach i to jest efekt. Te pokazy są jakąś tam częścią tych efektów, które młodzież poprzez zdobywanie wiedzy, umiejętności, oni są już kompetentni, żeby na tym poziomie ich młodzieży, tego, co zdobyli, żeby w pewnych doświadczeniach już być, można powiedzieć, fachowcem w cudzysłowie, <laughs> pokazać innym, jak działa to, co nas otacza, wytłumaczyć, jak to działa, prawda, bo to też jest ważne. I później, jak ktoś ma taką wiedzę, potrafi w innych zjawiskach, obserwowanych zjawiskach na co dzień znaleźć pokrewieństwo, umieć się znaleźć w tym wszystkim, umieć sobie wyjaśnić. Wtedy nic nie jest niejasne w tym życiu, co nas otacza. Fajna jest wtedy taka obserwacja.
Lubuszanie chętnie korzystają z funduszy unijnych. Po dotacje z programu operacyjnego Kapitał Ludzki 2007-2013 najchętniej sięgają przedszkola, szkoły i uczelnie wyższe. Do poznania specyfiki projektów realizowanych w Gorzowie i jego okolicach zachęcał Maciej Szykuła, wicemarszałek województwa lubuskiego.
Chcemy po prostu zapromować środki, które wydajemy z kapitału ludzkiego, z Europejskiego Funduszu Społecznego. Bo powiem w ten sposób. W Urzędzie Marszałkowskim w Zielonej Górze wisi cała galeria pięknych zdjęć zrealizowanych inwestycji w ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Można sfotografować i pokazać bulwar nadwarciański, filharmonię, muzeum. Natomiast trudno jest pokazać efekty, jakie powstają w wyniku wykorzystanych środków z Europejskiego Funduszu Społecznego. Te środki są inwestowane w ludzi, w ich kompetencje, umiejętności, wiedzę. A więc dziś chcielibyśmy, aby za Państwa pośrednictwem, za pośrednictwem mediów przekazać informacje, W jaki sposób są wykorzystywane i jakie efekty przynoszą środki z Europejskiego Funduszu Społecznego. Stąd prezentacja ciekawych projektów, projektów realizowanych w ramach priorytetu 9, związanego z podnoszeniem kwalifikacji, wykształcenia i kompetencji. Będziemy prezentować projekty od przedszkola aż po osoby dorosłe, ponieważ w tym priorytecie właśnie przekazujemy środki na uatrakcyjnienie wychowania przedszkolnego, na jego rozwój, ale także na wyrównywanie szans edukacyjnych, na indywidualizację kształcenia w klasach 1-3, na modernizację kształcenia zawodowego i wreszcie na kształcenie osób dorosłych.
Myślę, że wyraźne dowody są, że jednak bardzo chętnie w ostatnim czasie szczególnie szkoły ponadgimnazjalne, szkoły zawodowe, bo akurat wiemy, że tu jakby największa jest potrzeba zmiany formy, metod kształcenia bliżej rynku pracy i stąd ta aktywność tych szkół jest największa. To są w tej chwili największe projekty, które realizujemy, tak jak ten dzisiaj prezentowany właśnie w partnerstwie w Wojewódzkim Ośrodku Metodycznym, ale także, czego mamy przykłady, i przedszkola. Co roku przynajmniej jedno, dwa przedszkola też taki projekt wygrywają, bo to jednak przecież wiemy, że napisanie to jest jedna rzecz, projekt musi być wysoko oceniony, żeby rzeczywiście miał szansę realizacji. Więc jest to, myślę, że wiele przykładów, że robimy to dobrze, profesjonalnie, coraz bardziej profesjonalnie, no i skutecznie.
Projekt pod tytułem Mali Odkrywcy w Przedszkolu Miejskim nr 4 jest realizowany od 1 sierpnia 2011 roku i będziemy go kończyć za kilka dni, czyli do końca czerwca. Głównym zadaniem i celem projektu jest utworzenie dodatkowego oddziału dla dzieci, dla 15 dzieci. Są to dzieci w wieku 3, 4 i 5 lat. Wychodząc naprzeciw działaniom rodziców, dlatego że rodzice nie dostali miejsca w gorzowskich placówkach, więc wówczas dla matek samotnie wychowujących dzieci, dla rodziców dla dzieci z rodzin wielodzietnych powołaliśmy taki oddział. Oddział ten został ukształtowany od samego początku, czyli został wyposażony w meble, w stoły, krzesełka. Były tam również zakupione różnego rodzaju zabawki, pomoce dydaktyczne. W projekcie unijnym również były działania nakierowane na rodziców i na dzieci. Dla dzieci mieliśmy zaproponowany dla dzieci 3-4-letnich program na Przygoda na bezludnej wyspie. Natomiast dla dzieci 5-6-letnich mieliśmy zaproponowany projekt Akademii Nauki w Gorzowie Zaczarowany Zajączek. Dzieci bawiły się, uczyły tego, Czego uczył ich zajączek, czyli tak naprawdę życia na co dzień i działań, które są działaniami od podstaw, mycia rąk, higieny, zachowania odpowiedniego i tak dalej. Zaproponowaliśmy również rodzicom pomoc. Formą były warsztaty edukacyjne. Były to 3 spotkania dwugodzinne podczas całego trwania projektu. Rodzice uczyli się wspólnie z nami, z trenerkami, nauczycielkami. Projekt Mali Odkrywcy opiewał na kwotę 177 tysięcy złotych. Oprócz tych działań, o których wspomniałam, doposażyliśmy placówkę przedszkolną tak właściwie w sprzęt multimedialny.
Potencjalnych beneficjentów i instytucji, które zgłaszają się i odpowiadają pozytywnie na ogłaszane przez nas konkursy, jest wielu. Chcemy zachęcić te środowiska, które być może jeszcze z tej szansy nie skorzystały. Nie jest to takie trudne. W tym roku będziemy ogłaszać jeszcze kolejne konkursy. Chcemy po prostu pokazać, że inwestycja w ludzi to jest najlepsza inwestycja. To jest slogan, ale slogan poparty konkretnymi efektami, które również dzisiaj chcemy Państwu pokazywać, bo to nie przynosi takich efektów, o jakich mówiłem, jeżeli chodzi o inwestycje te takie namacalne, które można sfotografować, ale w dłuższej perspektywie czasu na pewno to zaprocentuje. Chcemy rozwijać województwo lubuskie, chcemy, aby był to rozwój gospodarki opartej na wiedzy, a więc musimy podnosić kompetencje, kwalifikacje to już od najmłodszego pokolenia, od pokolenia przedszkolaków, poprzez, tak jak powiedziałem, kształcenie w szkołach podstawowych, szkołach ponadgimnazjalnych, zwłaszcza jeżeli chodzi o kształcenie zawodowe, tutaj mamy bardzo wiele do zrobienia i te pieniądze między innymi na to właśnie są przeznaczane.
Na nadwarciańskim bulwarze w ostatni piątek nie zabrakło wolontariuszy Fundacji Mam Marzenie. W niecałe 2 godziny udało się zebrać 930 zł. Dzięki hojności gorzowian uda się spełnić marzenie Bartka chorego na białaczkę. Za kilka dni chłopiec otrzyma konsolę PlayStation. Wolontariusze fundacji szykują się do kolejnej kwesty, tym razem pojawią się 30 czerwca na zlocie samochodów ciężarowych w Deszcznie.
Fundacja Mam Marzenie stara się być w każdym miejscu, gdzie jest jak największa liczba osób. Chodzi nam o to, aby dotrzeć z naszym przesłaniem, no i oczywiście zebrać jak największą ilość pieniędzy. Dzisiaj zbieramy na spełnienie marzenia pięcioletniego Bartka. Jest chory na białaczkę, a jego największym marzeniem jest posiadanie konsoli Xbox. Więc mamy nadzieję, że dzisiaj przynajmniej część tych pieniędzy, które są na tą konsolę potrzebne, tutaj uzbieramy. Gorzowianie mają naprawdę ogromne serca. To jest parę godzin, dwie powiedzmy, więc nie bardzo dużo czasu, ale coś w tych puszkach jest. Są też papierki, to znaczy, że suma, którą uzbieraliśmy, będzie chyba, no, dobra.
Jaka kwota jest potrzebna, żeby udało się spełnić to marzenie?
To wszystko zależy od tego, jaką konsolę wybierzemy. Myślę, że przy okazji tego marzenia potrzebujemy około 1500 zł.
Dużo dzieci czeka na Waszą pomoc?
W tej chwili mamy w tak zwanej kolejce fundacyjnej 9 dzieci, zatem ta kolejka jest długa. Chcielibyśmy, żeby była jak najkrótsza, ale niestety jest jak jest. W każdym razie naszym zadaniem jest zbieranie pieniędzy, a później spełnianie tych marzeń, które są różnorakie, ale zawsze kiedy je spełnimy, to mamy ogromną satysfakcję i wielką radość, kiedy widzimy uśmiech na ustach dzieci.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia jutro o tej samej porze.